Hej, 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 kochani moi, witam Was w środę z takim oto małym miksem zdrapkowym, małym, bo mamy tylko 4 zdrapeczki, ale wkład jest to 50 zł i mamy pełny portfel albo pusty, to się okaże. Ekstra linię nie napoczynałam i dwie zdrapeczki As Król Dama, damę i króla. Także trzymajcie mocno kciuki, zostawiajcie łapeczki w górze, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby być ze mną na bieżąco. Jutro zapraszam Was oczywiście na wznowę, no bo to nie jest żadna premiera, jest to wznowa zdrapeczki, premia za 5 zł, także zapraszam, nie wiem dokładnie o której, jakoś z rana, ale na pewno nie za wcześnie. W każdym razie Was zapraszam. Jeżeli chodzi z kolei o mojego live'a, który mówiłam, że może zrobię w niedzielę na TikToku, to chciałabym Was powiadomić, że live w niedzielę na TikToku się nie odbędzie, dlatego że dostałam na TikToku bana. Jakaś uprzejma osoba pozgłaszała moje filmy, na których są zdrapki i mimo że filmy były tak wykadrowane, że nie pokazywały, wiecie, napisów lotto, zdrapki zostały zgłoszone jako naruszenia. TikTok te filmy mi usunął. Dostałam bana na koncie, nie wiem jak długo, próbowałam szukać, ale nie ma jako takich informacji. Prawdopodobnie jest to minimum tydzień. Także no widzicie jak jest. Jakaś menda zawsze się trafi. Na bank jakaś zazdrosna menda, wcale bym się nie zdziwiła, jakby to była menda, która również drapie, zdrapki pokazuje, wiecie, konkurencję trzeba tępić. Życzę tej osobie, aby dostała sraczki. Tak, nie będę tu strugać nie wiadomo jak miłej, uprzejmej, fantastycznej Madzi. Wiem, że nie życz drugiemu, co tobie niemiłe, ale już mnie, powiem Wam, doprowadza do szału złośliwość ludzka, także mam nadzieję, że bokiem Ci to wyjdzie i tego właśnie życzę. A teraz <laughs> bierzemy się do drapania. Zaczniemy może od króla z numerem 7. Naprawdę powiem Wam, ludzie to są tak popieprzeni, że to się w głowie nie mieści, nie? Zazdrość, zazdrość zżera, żal dupę ściska. Masakiera normalnie. Szukamy trzech takich samych symboli w poziomej grze, w poziomej grze, aby wygrać. I co my tu mamy? Mamy podkowę i koronę, także tu już nic nie będzie. Jest perfum, worek i biedronka.
Pierścionek, klucz i arbuz, plik, pierścionek, gwiazda, rubin, rubin i arbuz zepsuli, plik, gwiazda, śliwka i ostatnia szansa, worek, kwiatek i moneta. Także tu zdrapeczka jest pusta, MAP, MAP. Bierzemy się za damę z numerem 22. Mamy dwie, bo były ostatnie dwie, więc wzięłam. I mamy pierścionek, pierścionek i pierścionek, super. To już zera dzisiaj nie będzie. Przypominam, wkład 50 zł. Wiśnie, perła, kufer, rubin, koniczyna, koniczyna i koniczyna. Także już zdyszkę mamy. Perła, złoto, arbuz, arbuz i arbuz, super. Koniczyna, koniczyna i koniczyna. Także co, pewnie z dwie dychy. Sprawdzamy. Jest 5 zł, 5, 5 i 5. Super, mamy 20 złotych. Fajnie. Dwie dyszki już są, także już nie będzie aż tak źle w razie W. Bierzemy się za ekstra linię z numerem 7. Tu się będziemy po prostu przesuwać, tak żebyście dobrze widzieli. I mamy diamenta. Te linie nie są dla mnie ostatnio. O, ktoś już tam do mnie dobija na drugi telefon. Nie są szczęśliwe. Ale zobaczymy, może tym razem linię podawał mi pan. Na dole nie widzę już, także się nie przesuwam. Rower. Czy gdzieś jest rower? Jest rower. Rower jest i tu. Kolejny symbol są to kości. Nie widzę. Balony. O, jeszcze rower pominęłam. No wiecie, ja jestem ślepa, także sorry. Kolejny symbol jest to łódź. Łódź, łódź, łódź. Nie widzę więcej. Podkowa. Za oknem wiatr, ale powiem Wam ciepło, ciepło, bo ponad 20 stopni. Wiatr, pochmurnie, ale ciepło. Pędzę dzisiaj rosołek. Kolejny symbol jest to księżyc.
Powiem Wam normalnie, że głupota ludzka zadziwia mnie na każdym kroku. Jak człowiek myśli, że już widział wszystko, to nagle schodzi na ziemię, bo jak widać, dno dnem pogania. Nie oczekujcie ode mnie, że będę tu wiecznie, wiecie, każdemu słodzić, w pupę wchodzić, bo ile można. Trzeba nazywać rzeczy po imieniu. I jak ktoś jest głupi, no to trzeba to oficjalnie przekazywać, bo żeby już naprawdę takie rzeczy zgłaszać i cudować. Masakra. Podejrzewam, że tutaj dzieje się to samo. Dlatego ja jestem ciągle blokowana i tak dalej. No ale co zrobić? Na głupotę jeszcze nie wynaleźli lekarstwa. Piłka, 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 piłka. Jak ja to mówię, głupich nie sieją, sami się rodzą. Tęcza. Po co, wiecie, pominąć, jak się nie podoba, czy coś? Nie, no lepiej siedzieć. Bo to wiecie, tacy ludzie bez życia osobistego, może i bez, nie wiem, bez roboty, bez planów na życie i na przyszłość. Jedyne ich zajęcie właśnie siedzenie, zgłaszanie ludzi dookoła. Krab. Nie widzę. Cytryna. Cytrynki widziałam. Coś chyba te linie będą puste. No ale jeszcze jakaś nadzieja jest. Korona, koronę widziałam. Dokładnie. Tu jest korona. Tu są nawet dwie. No, trochę dali tych koron. Słoń. Nie widzę słonia. Cicho biegi firmy Szelest. Okay. I jeszcze tu mamy. I tu mamy. Kolejny symbol, moneta. Monetkę widziałam. Tu jest moneta. Tu jest moneta. I to chyba tyle. Przedostatni symbol, ptak. Są ptaki.
Ale to nic nam nie da. I gwiazda, czy gwiazda gdzieś jest? No jest gwiazda, ale to nam nic nam to nie da. Sprawdźmy sobie kontrolne. P, E, I, P, I. No niestety. Także przechodzimy do ostatniej zdrapeczki. Pełny portfel z numerem 25. Zaczniemy od ostatniej gry, bo najmniej ją lubię. Trochę tu, o, dobra. Trzymajcie kciuki. Szukamy trzech takich samych kwot. Jest 60, 100, 100 po raz drugi, 5000, 500 złotych, 500 złotych po raz drugi, 60 po raz drugi, 200 złotych, 50 tysięcy, 2 melony, 200 złotych po raz drugi i 50 tysięcy. Także tu nie ma nic. Przejdźmy sobie do kart kredytowych. Tu szukamy po prostu dwóch identycznych symboli w danej parze. Mamy koniczynę i sztabkę. No nie jest to jakaś dla mnie szczęśliwa zdrapka, szczerze mówiąc. Klucz i pierścionek, ale wzięłam ją. Moneta i koniczyna. Diament i banknot. Banknoty. Pierścionek, banknoty. Klucz i koniczyna. Moneta i walizka. Klucz i sztabka. Czekajcie, sobie tu ogarnę. I przechodzimy, można powiedzieć, do tej gry głównej. Tak, żebyście widzieli. Szukamy wygrywających liczb, szukamy też korony. Szukamy 34, 33, 15 i 11. A mamy 23, 4, 14, 28, 31, 26, 20, 25, 18, 1, 6, 32, 13, 27, 3, 12, 2, 21, 7 i 9. No niestety KC. Zdrapeczka jest pusta, także no ten portfel stale pusty, ostatnio krzyżówka stale pusta.
Na 50 zł draping uratowała jedna zdrapka, as król dama dama, dając nam całe szczęście 20 zł. No trzy dychy jesteśmy w plecy, tak jakby nie patrzeć, ale lepsze trzy dychy w plecy niż całe 50. Na pomnożenie jest, chyba za te dwie dychy wezmę sobie megalinię, albo dołożę dychę, wezmę krzyżówkę, pożyjemy, zobaczymy. Zapraszam Was jutro na wznowę zdrapeczki premia. No i co, kochani, do usłyszenia, do zobaczenia i wszystkiego dobrego. Pa, pa, pa.